A co wy się tak śmiejecie?
Dobra, szkoda tracić czasu, idziemy na szkolne zakupy.
A, uwolnijcie mnie stąd!
Zobacz, co znalazłam, popatrz, jakie fajne skarpetki.
Proszę pani, proszę pani, ale Pawełka jeszcze nie ma. Rzeczywiście w Lidlu jest bardzo szeroki asortyment produktów do szkoły.
Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Dobra, to ja biorę ten zeszyt i zmykam.
No, proszę pani, bo ten chłopak z ósmej klasy się przezywa.
One są wszystkie takie fajne, takie kolorowe, w takie piękne wzory. Muszę porozmawiać z jego rodzicami, bo to już za daleko zaszło. Co, nie napisałeś jej pracy domowej?
Napisałem.
Mierzę sobie te skarpety i zrobiłam sobie taką stylóweczkę do szkoły. Jak ci się podoba?
Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Powolutku kończą nam się już wakacje. My, jak widzicie, korzystamy jeszcze z pięknej pogody i przyjechaliśmy ochłodzić się w jeziorku. Ja na szczęście jestem już po zdjęciu gipsów, zobaczcie, ale ulga. Wszystko się pięknie zrosło i w końcu mogę szaleć tak jak wcześniej. Wiecie co? Już jest połowa sierpnia i coraz częściej myślę o powrocie do szkoły. Wy też tak macie? Trochę się stęskniłam za moją klasą, za koleżankami, za kolegami. Już czas najwyższy rozejrzeć się za rzeczami do szkoły. Słyszałam, że w Lidlu są mega zeszyty, plecaki, a nawet skarpetki do szkoły. Widzieliście już tą ofertę, a może macie już coś kupione? Koniecznie napiszcie mi to w komentarzu. A teraz moim magicznym sposobem przeniesiemy się do Lidla. Jeden, dwa, trzy!
I jestem już koło Lidla. Na zakupy zabrałam ze sobą swoją mamusię.
Ejo! Ten twój sposób przemieszczania, Monika, jest naprawdę ekspresowy. Znalazłyśmy się tu dosłownie w sekundę.
Dobra, szkoda tracić czasu. Idziemy na szkolne zakupy.
Tak.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'm a
Wow, mama, popatrz, tutaj jest dużo rzeczy do szkoły.
No rzeczywiście, na pewno znajdziesz tu coś dla siebie.
Dobra, mama, na pewno potrzebuję zeszytów w kratkę.
Ale są w miękkich okładkach zeszyty i w twardych. Które będą lepsze?
Wiesz co, ja chyba będę potrzebowała i tych jednych, i drugich.
No dobra, to które wybierasz?
One są wszystkie takie fajne, takie kolorowe, w takie piękne wzory. Wszystkie są piękne. Na pewno biorę te wszystkie. Ale wiesz co? Te trzy zeszyty w twardych okładkach też na pewno mi się przydadzą.
No to wrzucamy do koszyka.
Mamo, ale potrzebuję jeszcze duży zeszyt A cztery do techniki.
Zobacz, ale tutaj też jest bardzo dużo wzorów.
Patrz, patrz, mamo, ale tutaj na górze też są duże zeszyty A cztery.
Rzeczywiście, tu też jest kilka fajnych modeli z dzikiem. I takie same są też w twardych okładkach, zobacz.
Trudno się zdecydować, tyle tutaj tego wszystkiego jest.
Rzeczywiście, w Lidlu jest bardzo szeroki asortyment produktów do szkoły.
I najważniejsze, że są bardzo dobrej jakości.
No i co, zdecydowałaś się wreszcie na któryś z tych dużych zeszytów?
Tak, biorę te dwa.
Zobacz, Monika, a nie przyda ci się o taki mały, fajny notesik?
No pewnie, że się przyda. Przecież w szkole co chwilę trzeba zapisywać jakieś ważne informacje. Sami o tym dobrze wiecie. Biorę ten. A wy już zrobiliście swoje szkolne zakupy? Jeżeli nie, to wpadajcie do Lidla. Tu jest naprawdę ogromny wybór zeszytów o niespotykanych wzorach.
Monika, Monika, chodź, zobacz, jeszcze coś fajnego znalazłam. Zobacz, jakie tu są fajne, takie małe notesiki. Może też ci się któryś z nich przyda do szkoły.
Biorę od razu dwa, dam może jeden Agatce. Wow, mamo, zobacz co znalazłam. Popatrz, jakie fajne skarpetki.
Jakie ładne! A są jakieś inne wzory?
Zobacz, są jeszcze takie z napisem Lidl i z serduszkiem.
Ale są fajne!
Takie skarpety są teraz bardzo modne.
Monika, no to weźmy je. Przymierzymy w domu z jakimiś innymi ubraniami, ze spódnicami, ze spodniami. Zobaczymy, jak będziesz w nich wyglądać.
Dobra, znalazłam już swój rozmiar. Zobacz, mamo, dla dzieci, które teraz idą do pierwszej klasy, są takie fajne, kolorowe tornistry.
Tutaj też są takie fajne turnistry, aż żałuję, że Agatka teraz nie idzie do szkoły.
Wow, dla starszych dzieci też jest duży wybór mega plecaków.
Każdy, kto przyjdzie do Lidla po szkolne zakupy, na pewno nie wyjdzie z pustym koszykiem.
No to co, idziemy do kasy i pakuję się zaraz do szkoły. No, Dobra, zakupy zrobione, jedziemy do domu. Dobra, to ten może będzie od techniki, ten do matematyki, ten do historii. Ale fajnie jest już tak przygotowywać się do szkoły.
Monika, wróciłyście już ze sklepu? Wow, ale masz dużo zeszytów.
Tata, w Lidlu było tyle fajnych zeszytów, że nie mogłam się zdecydować, który wzór wziąć. Dlatego wzięłam wszystkie możliwe.
A naprawdę fajne te zeszyty. Szkoda, że za moich czasów nie było tak dużego wyboru.
Naprawdę? No to jakie ty miałeś zeszyty, jak chodziłeś do szkoły?
Monika, pewnie trudno jest ci w to teraz uwierzyć, ale kiedyś każdy z nas miał identyczne zeszyty.
Tato, no ale jak to możliwe?
Takie to były kiedyś czasy. A zeszyty obkładaliśmy wtedy w taki zwykły papier.
Skoro każdy miał taki sam zeszyt, to chyba łatwo było o pomyłkę.
Dokładnie. Ale wiesz co? Przypomina mi się pewna śmieszna historia ze szkoły.
Jaka? Chętnie posłucham.
W szkole niezbyt lubiłem się uczyć i miałem kiepskie oceny, ale dzięki tym jednakowym zeszytom pewnego razu udało mi się uniknąć pały z polskiego.
Naprawdę?
Hmm, to było tak.
Drogie dzieci, na wczorajszej lekcji zadałam wam pracę domową.
Proszę pani, proszę pani, ale Pawełka jeszcze nie ma.
Ach, z tym Pawłem codziennie tylko spóźnienia, nieodrobione lekcje, nieprzygotowanie. Muszę porozmawiać z jego rodzicami, bo to już za daleko zaszło.
Zobaczysz, jutro po lekcjach pokażę ci.
Pawełku, co się dzieje? Co to za rozruba na korytarzu? Lekcje już się dawno temu zaczęły.
Proszę pani, bo ten chłopak z ósmej klasy się przezywa. Muszę mu sprawić lanie, to się uspokoi.
Pawełku, co ty mówisz? Nie można się bić. Siadaj tutaj szybciutko na swoje miejsce. Właśnie rozmawialiśmy sobie o wczorajszej pracy domowej. Mam nadzieję, że każdy z was opisał swoje zwierzątko. Komu by tutaj sprawdzić dzisiaj tą pracę domową? Basia. Nie no, Basia ma same piątki i szóstki. Jej nie będę sprawdzała. Paweł? No, Paweł ma same jedynki i dwójki. To była łatwa praca domowa, dlatego może ją napisał. Zapytam go, poprawi sobie może chociaż oceny.
Basiu, Basiu, pożycz mi gumki.
To poczekaj, zaraz wezmę z plecaka. Proszę, Pawełku.
A, dziękuję, dziękuję.
Pawełku, proszę podejść do mnie i pokaż mi swój zeszyt.
Co, nie napisałeś tej pracy domowej?
Napisałem.
Pawełku, mam nadzieję, że poprawisz dzisiaj swoje oceny. Wow, Pawełku, jak pięknie! Jak ty to starannie napisałeś! I używasz takich ładnych zwrotów w swoim opowiadaniu. Jestem pod wielkim wrażeniem tego wypracowania. Tyle pracy w to włożyłeś. Chyba będę ci musiała postawić szóstkę.
Dziękuję, bardzo się starałem. Chciałem jak, jak najlepiej to napisać.
No i udało ci się, bardzo dobrze. Szóstka, siadaj.
<laughs> To mój szczęśliwy zeszyt, proszę pani.
Gratuluję, Pawełku, w końcu się trochę wziąłeś do nauki.
Dzięki. Ej, Baśka, Baśka, a, a pożyczysz mi długopis jeszcze, bo mi się wypisał ten mój?
Tak? No pewnie, że ci pożyczę. Poczekaj, mam w plecaku. Proszę, Pawełku.
Dziękuję.
Moja praca domowa też była bardzo fajna. Szkoda, że mi pani nie chciała sprawdzić. Też bym mogła dostać wtedy szóstkę.
No trudno, no ja dzisiaj miałem szczęście.
Fajnie, super. A dasz mi przeczytać?
Nie, może innym razem.
No dobra.
Chciałbym sam się y, y, pocieszyć moją dobrą oceną.
Dobrze.
Aha, ale historia, tato, ale miałeś wtedy farta.
Mm, ale wiesz co, tak patrzę na te twoje zeszyty i tak pomyślałem sobie, że przydałby mi się taki notesik.
Dobra, jak chcesz, tata, to go sobie weź.
Przyda mi się do samochodu, bo ostatnio chciałem coś zapisać i nie miałem gdzie.
A co wy się tak śmiejecie?
A, bo tata mi opowiedział taką śmieszną historię, jak chodził do szkoły.
O, kiedyś i tobie, Agatko, opowiem.
Wow, ale dużo różnych kolorowych zeszytów. Dasz mi jeden, please.
To Nowe zeszyty do szkoły. No ale spoko, jeden mogę ci dać. Który ci się podoba?
Może ten ze świnią.
Agatka, to nie świnia, to jest dzik.
Dzik ma bardzo ostry kły.
Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Dobra, to ja biorę ten zeszyt i zmykam.
<laughs> A co ty tam będziesz pisała?
Będę się uczyła literek. A co to jest, Monika?
W zeszytach, które mają twardą okładkę, są plany lekcji.
Dobra, idę sobie coś popisać.
A ja teraz przymierzę sobie te superańskie skarpetki. Mamo, chodź zobaczyć, jak wyglądam.
Co tam chciałaś, Monika?
Mamo, zobacz, mierzę sobie te skarpety i zrobiłam sobie taką stylóweczkę do szkoły. Jak ci się podoba?
A no jak dla mnie jest super, po prostu bomba. Monika, a przymierz może te dwie inne pary skarpetek?
Tadam! Zrobiłam to w ekspresowym tempie.
Wow, do sukienki te skarpety też super pasują. Wyglądasz po prostu ekstra.
Ale to jeszcze nie koniec. Mam przygotowaną jeszcze jedną stylówkę z trzecią parą skarpetek. A to wersja sportowa. Jak wam się podobają te skarpetki z serduszkiem?
Wow, to idealny strój na W F.
A wy macie już może takie skarpetki albo zeszyty z Lidla? Piszcie mi o tym w komentarzu. A teraz przenieśmy się znowu na plażę. W końcu są jeszcze wakacje. Korzystajmy!
Czas na wodne szaleństwa!
Jaka woda, dziewczyny?
Ciepła.
Cieplutko, Monika, fajna?
Zimna.
Ale na początku jak się wchodzi, to zimno było.
Trochę zimna.
Uuu. Co, szalejecie w kółeczkach?
Tak. Jak balet w piłce. Uwielbiam lato i wakacje.
Ale już niedługo będzie trzeba wracać do szkoły.
A wy tęsknicie już za szkołą? Piszcie nam o tym w komentarzach. A może zrobimy sobie wyścig? Dobry pomysł. Trzy, cztery. Pa! Kwa, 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 kwa.
O, jakaś kaczuszka przypłynęła. Jakaś mała kaczuszka przypłynęła. A kto tam się chowa? Ślimaczku, pokaż buzię.
Siemka.
Siemka.
Trochę mi zimno po tej kąpieli.
Trochę zgłodniałyśmy po tych szaleństwach w jeziorze. Wzięłam sobie takiego pysznego hot doga.
A co to wyprawiacie, Agatka?
Zakopujemy Agatkę.
Zakopujecie nogi? I...
Tak, Ignaś, Ignaś już zakopany, Agatka też chciała.
Chciała to samo.
Tak, będą sobie razem siedzieć.
No ciekawe, czy to uda później wam się wyjść stąd, z tej dziury, prawda?
A, uwolnijcie mnie stąd! Zostawiam cię! Czekaj, płynę po ciebie! Nie umiem pływać, topimy się! Pomocy! Ale mega! Mary, już żyjesz? Żyję!
O, to dobrze.
Dajcie łapki w górę!
Korzystajcie jeszcze z wakacji, póki jest na to pogoda. Klikajcie w miniaturki, które teraz widzicie koło mnie. Oglądajcie inne filmiki na naszym kanale. Dawajcie wakacyjne łapki w górę. Odwiedzajcie nas na Instagramie i na Facebooku. Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. Pa!